ANBERNIC R G cztery siedem siedem M to taki mały potwór wydajnościowy w świecie handheldów. W środku siedzi Dimensity osiem tysięcy trzysta, do tego dwanaście gigabajtów RAM i szybka pamięć U F S, czyli sprzęt, który nie boi się ani P S dwa, ani GameCube'a, ani nowych gier na Androida. To już nie jest tylko maszynka do retro, a pełnoprawna konsola przenośna. Do tego dochodzi obudowa z aluminium C N C, cięższa, ale daje zupełnie inne wrażenie niż plastikowe konstrukcje. Bierzesz to do ręki i od razu czujesz, że masz sprzęt premium, a nie tanią zabawkę. Więc sprawdźmy, co tak naprawdę potrafi ten potwór. Ale najpierw rzut oka do pudełka, a tam klasyka. Kabel U S B C do ładowania, instrukcja, szkło na ekran, no i coś, czego wcześniej u Anbernica nie było. Etui. I to od razu na plus, bo etui ma naprawdę fajny, przyjemny w dotyku materiał i w trakcie testów korzystałem z niego cały czas. Chroni konsolę dobrze, a przy okazji sprawia, że nie boisz się jej wrzucić do plecaka. Przechodząc do jakości wykonania, tutaj Anbernic naprawdę poszedł w stronę premium. Konsola dostępna jest w dwóch kolorach: srebrnym, Silver Blade i ciemniejszym, Chocolate Bronze. Obudowa jest w całości wykonana z metalu C N C i to czuć od razu po wzięciu w rękę. Pierwsze wrażenie? Jest cięższa niż wszystkie wcześniejsze modele. Waży trzysta pięćdziesiąt cztery gramy i ta waga naprawdę się czuje, ale jednocześnie od razu wiesz, że to nie jest zwykła plastikowa zabawka, tylko sprzęt z wyższej półki. Z tyłu mamy gumowe nakładki poprawiające chwyt, więc konsola mimo metalowej obudowy nie ślizga się w dłoniach. Boki są delikatnie zaokrąglone, dzięki czemu nie wbijają się w ręce podczas grania, a to też ważne przy dłuższych sesjach. Jeśli chodzi o porty, na dole znajdziemy U S B C do ładowania, wspierające szybkie ładowarki oraz obsługę obrazu tysiąc osiemdziesiąt p, więc tak podepniemy pod telewizor. Gniazdo słuchawkowe jack trzy i pół milimetra, a także slot na kartę microSD. Konsola ma dwa głośniki stereo i od razu słychać różnicę. Grają głośno, czysto i mają fajną przestrzeń. To kolejny element, przez który czujesz, że masz do czynienia ze sprzętem premium. No i jeszcze kwestia chłodzenia. Na górze i z tyłu znajdziemy wentylator, który działa w dwóch trybach: Auto i Strong. Nie ma opcji słabszego nadmuchu i moim zdaniem to dlatego, że metalowa obudowa sama w sobie mocniej się nagrzewa niż plastik. Producent nie chciał ryzykować, że konsola będzie się gotować, więc zostawił tylko dwa tryby. W przypadku wymagających gier odpala się tryb Strong i wtedy czuć, że odprowadza to ciepło dużo szybciej, ale wiąże się to z hałasem, bo wentylator jest słyszalny. No to przejdźmy do przycisków, bo tutaj też Anbernic zrobił świetną robotę. Na pierwszy ogień analogi z Hall Effect, więc bez ryzyka driftu. Do tego mają podświetlenie R G B i można je dowolnie ustawiać, od efektu oddechu przez tęczę aż po własny kolor. Mają odpowiednią wielkość i zakres ruchów. D-pad jest naprawdę świetny, precyzyjny, z dobrym klikiem. Idealny pod retro, szczególnie bijatyki i platformówki. Przyciski akcji mają fajny, sprężysty skok. Nie są ani za miękkie, ani za twarde. Po prostu dobrze się w nie klika. No i na koniec triggery i bumpery. Tutaj Anbernic zrobił to naprawdę sensownie, klikając L dwa albo R dwa nie zdarza się przypadkowo nacisnąć R jeden czy L jeden, co w innych konsolach tego typu bywało problemem.
Warto jednak zaznaczyć, że nie są to analogowe triggery, tylko zwykłe przyciski. Do większości retro gier to wystarczy w zupełności, a przy tym działa pewnie i wygodnie. Do tego mamy cztery dodatkowe przyciski funkcyjne. Start, menu, home oraz przycisk, który pozwala szybko przełączyć się między Androidem a launcherem ANBERNIC. To bardzo wygodne rozwiązanie i super, że ANBERNIC cały czas to stosuje. Na górze obudowy znalazły się jeszcze przyciski zasilania i regulacji głośności. Wszystko w intuicyjnym miejscu, łatwo dostępnym podczas grania. Ekran to cztery przecinek siedem cala L T P S, w pełni laminowany z rozdzielczością tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt pikseli i co najważniejsze w proporcjach cztery do trzech i to jest kluczowe, bo większość retro konsol była tworzona właśnie w tym formacie. Dzięki temu nie masz rozciągniętego obrazu ani czarnych pasków po bokach. Gry wyglądają dokładnie tak, jak powinny. Do tego dochodzi odświeżanie na poziomie sto dwadzieścia herców. To niby detal, ale w praktyce czuć, że interfejs Androida i same gry działają ultra płynnie. Nawet przewijanie menu czy szybkie przełączanie aplikacji sprawia wrażenie flagowca. Kolory na tym ekranie są żywe, kontrast mocny, a czerń głęboka. Choć to nie jest O L E D, tylko L T P S. Jasność jest więcej niż wystarczająca. Spokojnie można grać przy dziennym świetle, a kąty widzenia są świetne. Nic się nie przyciemnia przy przechyleniu konsoli. Jeśli chodzi o emulację, to R G cztery siedem siedem M obsługuje praktycznie wszystko, co tylko można sobie wymarzyć. Na Androidzie mamy dostęp do ponad trzydziestu różnych emulatorów. Od najprostszych konsol, takich jak N E S, S N E S, Game Boy, przez klasyki typu Mega Drive, Nintendo sześćdziesiąt cztery, P S P, aż po trudniejsze maszyny pokroju Dreamcasta, GameCube czy PlayStation dwa. Do tego dochodzi pełne wsparcie dla emulatorów N D S i trzy D S, które w połączeniu z dotykowym ekranem działają naprawdę świetnie. Warto dodać, że emulatorów nie trzeba szukać na własną rękę. ANBERNIC ma gotowe rozwiązania i launcher, który ułatwia dostęp do całej biblioteki. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby samemu wrzucać kolejne emulatory, albo korzystać z takich aplikacji jak RetroArch, więc pod tym względem możliwości są praktycznie nieograniczone. Ale dobra, przejdźmy do wydajności, bo tutaj R G cztery siedem siedem M naprawdę pokazuje pazur. Na start klasyka. N E S, S N E S czy PlayStation jeden. Gry w stylu Crash Bandicoot, Gran Turismo albo Contra działają absolutnie bez problemu. Emulacja jest perfekcyjna, wszystko śmiga w stabilnych sześćdziesiąt F P S, a dzięki ekranowi cztery do trzech wygląda to dokładnie tak, jak powinno. Żadnych rozciągniętych modeli czy dziwnych proporcji. Dreamcast? Tutaj też pełna satysfakcja. Dead or Alive dwa, Crazy Taxi wyglądają świetnie, chodzą płynnie i to w wysokich rozdzielczościach. Kolory są żywe, animacje szybkie, granie to czysta frajda. P S P wiadomo, że ekran nie jest idealnie dostosowany do proporcji tej konsoli, ale dzięki wielkości samego wyświetlacza nie czuć, że coś tracimy. Można grać w natywnym formacie albo rozciągnąć obraz. I wcale nie wygląda to źle jak na niektórych handheldach. God of War czy inne duże tytuły działają tutaj wyśmienicie. Do tego mamy możliwość podbicia rozdzielczości nawet osiem razy, co daje w praktyce obraz cztery K.
Tekstury wyglądają wtedy tak, jakby gra miała premierę nie piętnaście lat temu, tylko teraz. Serio, wrażenie jest niesamowite. P S dwa. I tutaj największe zaskoczenie. Większość gier można spokojnie odpalić w rozdzielczości trzy razy, przy cztery razy zaczynają się drobne spadki płynności, więc trzy razy to złoty środek, ale i tak efekt jest fenomenalny. Need for Speed Most Wanted bajka. Stabilne sześćdziesiąt F P S, zero spadków, idealna płynność. Underground dwa to samo. Ratchet and Clank wygląda cudownie. Black gra się świetnie. Gran Turismo działa perfekcyjnie. Dla mnie to jest moment, w którym ta konsola udowadnia, że nie jest już tylko retro zabawką, ale pełnoprawnym sprzętem do emulacji nawet trudnych tytułów. Do tego dochodzi Winlator, czyli możliwość uruchamiania gier z Windowsa. Tu udało mi się odpalić Tomb Raidera. Działał w przedziale czterdzieści do sześćdziesięciu F P S, więc da się w to grać. Inne gry nie chciały mi ruszyć, ale sam fakt, że można odtwarzać pecetowe tytuły, robi wrażenie. I jeszcze jedna rzecz, granie w chmurze. Skoro konsola działa na Androidzie, to mamy pełny dostęp do GeForce Now, Xbox Cloud czy nawet P S Remote. Dzięki Wi-Fi sześć E wszystko chodzi bardzo stabilnie, a ekran sto dwadzieścia herców robi robotę. No i czas na baterię. A tutaj, jak zwykle to bywa przy mocnych podzespołach, nie jest idealnie. W środku mamy ogniwo pięć tysięcy trzysta miliamperogodzin i przy słabszych grach typu P S jeden czy S N E S można spokojnie wyciągnąć nawet do siedmiu godzin zabawy. To naprawdę solidny wynik, jak na handhelda z takim ekranem i metalową obudową. Ale kiedy odpalimy cięższe rzeczy, jak P S dwa w podbitej rozdzielczości i ekran ustawiony na około czterdzieści procent jasności, to realnie mamy jakieś dwie i pół do trzy godziny grania. Czyli not bad, not great. Da się przejechać dłuższą podróż, ale na cały dzień intensywnej zabawy już raczej nie starczy. Na plus, że jest szybkie ładowanie dwadzieścia siedem watów, więc podpięcie na godzinę pozwala odzyskać sporo energii. No i czas na opinię końcową. ANBERNIC R G cztery siedem siedem M to prawdziwy potwór wydajnościowy. W końcu mamy handhelda, który bez problemu ogarnia P S dwa w świetnej jakości, a do tego proporcje ekranu cztery do trzy i cała ergonomia sprawiają, że gra się naprawdę wygodnie. To sprzęt, który w kieszeni mieści moc porządnej konsoli, która może również robić za konsolę stacjonarną i daje Ci dostęp do całej biblioteki retro plus Androida. Są oczywiście minusy. Wentylator potrafi być głośny, szczególnie w trybie strong, a obudowa robi się ciepła, chociaż nie gorąca. Da się z tym żyć, a zimą może być to nawet plus, bo ręce są przyjemnie ogrzewane. Ale bez przesady. To nie jest tak, że konsola parzy. To raczej naturalne przy metalowej obudowie i mocnych podzespołach. No i cena. Za ten model trzeba zapłacić około tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych. Sporo, szczególnie jak na sprzęt, który część osób traktuje jako retro konsolkę. Ale z drugiej strony pokażcie mi inny handheld w tej cenie, który tak płynnie odpala P S dwa, GameCube'a, P S P w cztery K i do tego może służyć jako mini stacjonarka pod T V. W tym kontekście ta cena ma sens. Podsumowując, mimo kilku wad ja ten sprzęt uwielbiam. Serio, będzie mi smutno się z nim rozstawać po testach, bo to jedna z najlepszych konsol przenośnych, jakie miałem w rękach. Link do konsoli macie oczywiście w opisie pod filmem, a jak chcecie codziennie łapać okazje i promocje, to wpadajcie na łowcy chin kropka p l. Tam pojawiają się nowe oferty każdego dnia i dajcie znać, jaką grę wy odpalilibyście na tej konsoli.
Przy okazji chciałbym Was serdecznie zaprosić do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Retro Konsole Polska, w której znajdziesz dyskusje o najnowszych modelach i ich funkcjach, pomoc techniczną i porady od innych użytkowników, linki do okazji zakupowych i promocji, wymianę opinii na temat gier i emulacji. Łowcy Chin kropka p l. Od teraz jako aplikacja dostępna w sklepie Play. Obserwuj najlepsze okazje i otrzymuj powiadomienia, gdy cena spadnie lub pojawi się nowy kupon. Wszystkie obserwowane okazje znajdziesz w dedykowanej zakładce, dzięki czemu masz je zawsze pod ręką. Pobierz już teraz. Link do aplikacji w opisie lub w sklepie Play.